Cześć! W tym wideo Wam pokażę Magic Velvet. Jak widzicie, tutaj na ulotce jest aż sto kolorów, jest tego wręcz od groma. Magic Velvet to jest naprawdę taka tkanina, w której kolorów jest co niemiara. My mamy wprowadzone tylko część z tego do wzorników, ale jeśli macie upatrzony swój Magic Velvet, jak najbardziej możemy w tym wykonać. Nie będę omawiał <laughs> wszystkich kolorów, bo tego jest za dużo. Co tylko powiem, że nasza numeracja to jest ten drugi człon, czyli dwadzieścia dwa trzydzieści, no to u nas jest na przykład Magic Velvet trzydzieści. Aby ułatwić tutaj komunikację, skróciliśmy sobie to do tej drugiej części. Warto jeszcze wspomnieć, że Magic Velvet jest hydrofobowy, czyli jak coś się rozleje, to nie wchłonie się w tkaninie, tylko pozostaje na powierzchni i jest też przyjazny zwierzakom, czyli ma tak zwanego pet resista, czyli odporność na zadrapania przez pazury zwierzaków. Co warto dodać, to że Magic Velvet bardzo mocno się cieniuje po przejechaniu ręką, zostaje ślad po palcach. Na małym kawałku tego aż tak nie widać, chociaż nawet na małym to widać, ale na łóżku jest to zdecydowanie widoczne. Czy to jest wada? Niekoniecznie. Trzeba to po prostu lubić. Jak ktoś nie lubi palcowanych materiałów, no to zdecydowanie odradzam Magic Velvet. Lepiej sobie wziąć jakiś szenil albo jakąś dzianinę, jak na przykład Zoja, i tam tego efektu nie będzie. Dobra, lecimy z tymi kolorami.
I tutaj jeszcze taki bonus, najczęściej wybierany kolor z Magic Velvet u nas. Czyli mamy tak, Magic Velvet szesnaście, taki intensywny granat. Magic Velvet dwadzieścia pięć, czyli to jest butelkowa zieleń. Fajnie wygląda i na łóżku, i na panelach. pięćdziesiąt siedem, często brane panele, to jest taki mm, różowy. Na wideo wygląda trochę jak morelowy czy brzoskwiniowy, ale to jest różowy. Często wybierany na panele do pokoju dziecięcego. Te takie zaokrąglone. Dalej mamy Magic Velvet piaskowy beż. Tutaj te łóżka w tym sześćdziesiątce dwójce wyglądają jak z aranżacji, na przykład jak widujemy na Instagramie, więc to jest taki kolor instagramowy mocno.
Dalej niepopularny, ale często brany na panele, czasami też na łóżko. To jest pięćdziesiątka dwójka, patyna. Ni to szary, ni to zielony. Fajnie wyglądają w nim panele, również te takie zaokrąglone idą najczęściej. No i błękitny, też do pokoju dziecięcego, najczęściej dla chłopaków. Panele tapicerowane. Łóżka rzadziej. sześćdziesiątka. Więc to był Magic Velvet. Jeśli lubisz tkaniny welwetowe, to na pewno jest tkanina dla Ciebie. Bardzo dużo kolorów, miły w dotyku, hydrofobowy, przyjazny zwierzętom i w dodatku gama kolorów taka, że są i intensywne, i beże, i ciemne, więc każdy znajdzie sobie tutaj coś dla siebie, czy dla dziecka, czy do sypialni. Pełna paleta barw. I to tyle ode mnie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.